No mówię ci, że jest. Halo. Właśnie. <laughs> No dobra, no. I co? No weszłem. A da się zakończyć? Dodaj wszystko. <laughs> No wszystko, tak żebym weszedł, to by mi kurwa prąd w, w domu wyjebało. No musisz tak odjebać, żeby było. No to mnie zaproś. Szybko. A gdzie to się akceptuje? Oj chuj, znikła. <laughs> I co, akceptować czy nie? <laughs> No dobra, to rozłącz. No, ciebie. No, akceptowałem, no i co z tego? Szłem do ciebie, no i? No, to jebane, zaś pobrał. Dobra. Dobra. Opening. <laughs> Rób opening. Nie mam Messengera. Czemu? Wszystko.
Nie wiem, kurwa, ale jak mi I P zhakujesz, to cię zajebie. <laughs> Tobie pomoże, kurwa, wadę wymowy pokonać. <laughs> No i co? <laughs> No i teraz nie wiem, no dobra. Wow. No. Lucky bloki dawaj i Pokemony. Nie no, w Pokemony w Minecrafcie bym pograł. To nie ja, to był kruk. To był kruk. Jungle Boy, moje <laughs> kwiaty z Galii, Amsterdamu i Holandii. <laughs> No i gdzie ty jesteś? <laughs> Nie zadław się. Nie wiem, smoki będą cię nawiedzać w nocy. <laughs> Latać i pływać? Pojebało cię. <laughs> O kurwo, rozjeb się. Stri- Ta, ty będziesz kopał, ja będę streamował. <coughs> Dobra, to ja idę.
Ta. Gdzie ty jesteś, kurewko? Łe, jaki mały ten. Ja dupio. Chcesz? O. A chcesz jeżynkę? Nie chcesz jej. Kurwa, nie do ciebie mówię, psie. Mówiłem do psa. O chuj ci chodzi. Ale taki mały słodziak. Łe. Dawaj lisa. <laughs> Co? Łe. Co to się odjebało z tymi kanionami? Mózgu nie masz, no. No i gdzie to? To włącz kreatywny na świecie. No bo... A to ja też muszę wyjść, czy nie? Dobra. Czemu tak mówisz? Dobra, to wychodzę. Wszystko. Skyblocka. No. Bo mnie pojebie. Odpalaj, halo. Halo. I co, to będzie na twoim tym jednym serwerze, czy na, na jak? Dobra. Co tu jest? A to na ten świat mam wbić, czy na który? <laughs> Na ten, czy na który? No na świat, no. <laughs> I co, ty tu jesteś? Gdzie? Jakiego? Tepnij mnie. No, chyba ta. Na jakiś weszłem. Tylko że ja od stamtąd odbiegłem. Frajerze. I ci to tłumaczę. Dobra, tepaj, a nie. <laughs> Tepaj. No, drzewa są. Zielono. <laughs> No. <laughs> Ale jaka jest inna mapa? Nie, rozjebie mnie. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra, zajebie się. O. No i jestem na respie, no. Jestem w respie, no. No ja też cię nie widzę. No to nie ma innego serwera. No dołączam, no. I co z tego?
No to nawet tego serwera, kurwa, widocznego nie było. <coughs> Nie, nie, nie. Jesteś... O, nie można połączyć się ze światem. Zajebisty, że świat odjebał. Dobra. Dobra. Sklep. <laughs> Tekstury i więcej. Nie ma. A, no dobra, jest. <laughs> I o chuj ci chodzi. No, pobieram. No, pobrało mi się. Chyba. A nie, teraz importowanie zawartości. O ciulu. To kończę strumyk. <laughs>